Siemanko. Wtorkowy wieczór. Śniegu nawaliło sporo, ale jest poprawa, bo leci już taki mokry śnieg. To nie jest taki śnieg jak ten, co był na początku, który był sypki i wpadał we wszystkie szczeliny. W pierwszy dzień miałem... Zapalmy sobie światełko, moment. Ok, z lampą będzie troszeczkę więcej widać. Widać tego śniegu troszkę tutaj już jest, trochę nadmuchuje cały czas. Miałem małą awarię tu z przepióreczkami. Tutaj była sugestia, że domek jest za mały, ale one się spokojnie wszystkie mieszczą w tej skrzynce. Jeszcze jest luz. Po prostu tak mają, że nie wiem dlaczego, ale na wieczór siedzą tutaj, później przenoszą się do domku, rano siedzą w domku, do pewnej tam godziny rano praktycznie nie wychodzą. Gdzieś koło 11 zaczynają łazić po klatce i dopiero no znowu <clears throat> późnym wieczorem, a raczej w nocy chowają się do środka. Tam jest drugi domek. Normalnie znosiły w nich jajka, a teraz po prostu nocują tam, wygrzewają się. Miałem mały problem, bo przez ten wiatr to wszystko dużo śniegu mi tutaj nawrzucało do środka. A się tam drą. Dużo śniegu nawrzucało do środka. Zresztą to widać tutaj po górze tej skrzynki tam, no, po tej osłonie. Ale zrobiłem tak, że widłami wzruszyłem całą tą słomę, tą ściółkę. Tak wiem, nie jest to siano. Czasami po prostu jak nagrywam, patrzę co nagrywam i patrzę co robię, to przejęzyczę się i powiem coś tak z czapy totalnie. No ale tak jest. No czasami na łyżkę ktoś powie widelec, no machnie się, tak? I wcale nie sądzę, że <laughs> nie wie co to jest widelec, albo nie wie co to jest łyżka. No ale dobra, spoko. Zruszyłem to wszystko tak, żeby ten śnieg spadł. On tam dalej jest, ale jakieś 5 cm głębiej pod tą słomą. Więc teraz po prostu znowu słoma jest z wierzchu. No jak zacznie się roztapiać, to tam myślę, że to wsiąknie wszystko w ziemię. Ale no póki co, no to tak jedyne rozwiązanie jakie było, bo odśnieżyć to, czy wyjąć wszystko i włożyć tutaj świeżą słomę, to by było troszkę bez sensu. One sobie tutaj na razie siedzą, niech siedzą. Wstałem dzisiaj o 3:30, potem cały dzień w pracy, wróciłem, poogarniałem. Teraz mamy 21:30, powiem szczerze, już jestem bardzo zmęczony. Ale jeszcze przyszedłem tutaj zerknąć. Tutaj tak, tu jest pszenica i ziarno. W tamtej drugiej klatce muszę nasypać. Poidełka z wodą zabrałem do domu, żeby się roztopiła woda. Wymienię ją rano, przyniosę świeżą. Natomiast tutaj zaczęło już zamarzać. Jeszcze jest trochę wody, ale już zaczyna zamarzać. Powinienem to osłonić jeszcze jakąś szmatą taką, narzucić tutaj na górę, byłoby lepiej, no ale widać jak to wygląda. Woda tam się roztapia, a z wierzchu jest lód. Rozbijemy sobie go młotkiem.
O, gdzie? Klatka nagrzewa mi wiaderko z wodą. Jedyny problem to jest właśnie tutaj to, jak nie piją, no to zupa się robi. Ale zaraz przyniosę tu kocyk, założę kocyk i to powinno mi tutaj już bardzo to poprawić. Bardziej chodzi o to, że tak, temperatura w klatce 13,1 i to jest praktycznie temperatura 13,5, to jest maks, który w tej chwili klatka osiąga. Mało tego, przez pewien czas nie było ogrzewania, bo spaliła się żarówka, ta, która tutaj świeci, czyli ta 25-watowa. Myślałem, że już kaput, że jajek nie będzie, no bo przez prawie tydzień czasu temperatura nie przekraczała tych 12-13 stopni, a spadała nawet niżej. Grzał ten kabel od dołu cały czas. I jaka miła niespodzianka dla mnie jest, kiedy... Siemanko. Kiedy tak naprawdę te jajka cały czas tutaj są. Tyle, ile powinno być, tyle jest. Tu są dwa. Przepraszam, bo nie widzę. O, tam są kolejne dwa. I kolejne dwa jajka. I jeszcze cztery. Oj, bez kupy są. Jak miło. Czyli razem jest 10 jajeczek, tak? I wszystko sobie tutaj śmiga. Ale widzę jeden problem. W dozowniku nie ma jedzenia. Czyli proszku drogi. Coś tam w środku jest, coś co Ja pierdziu. Żarówka była w jedzeniu i zapchała otwór. Dlatego się nie zsypywało. No, to tak to właśnie u mnie wygląda w tej chwili. Czasami takie wtopy się zdarzają. Nie wiem, jak to się stało, że ta żarówka tam trafiła. Mogła być w tym pojemniku, którym nabieram jedzenie dla przepiórek. I po prostu nabrałem, wsypałem i no i zrobiłem to, co zrobiłem. Zatkałem syp. Dobrze, że zauważyłem, bo tak by siedziały ze 3 dni bez jedzenia. Jeszcze by zaczęły zdychać z głodu. To byłoby. Ale spoko. Wczoraj zaglądałem i na pewno jedzenie było w tym pojemniku, więc to musiało się stać lada. Co, jakie lada? Musiało się stać niedawno.
Muszę sobie skować jakiś nagrywacz na głowę, będzie mi łatwiej. Bo tak, to nie dość, że patrzę na ekranik, co się nagrywa. Dwa. No proszę. Szum jedzenia rozochocił towarzystwo do spacerowania. A jeszcze zwróćcie uwagę, proszę, ostatnio nagrywałem i zapomniałem to pokazać. Daszek jest wyskubany ze śniegu po dwóch stronach. Normalnie wtrążalają sobie śnieg w momencie, jak nie ma wody. Nie wiem, czy to zdrowe dla nich, czy nie na dłuższą metę, ale jak najbardziej zjadają śnieg i w ten sposób też piją. Choć wiem, że dla człowieka byłoby to nie najlepszym rozwiązaniem, bo ogrzewanie tej wody, tak, i no jedzenie lodu, żeby się napić, tak naprawdę no, zużywamy więcej kalorii niż jesteśmy sobie w stanie dostarczyć i wychładzamy organizm za bardzo. Więc niby się nawadniamy, więc jest ok, ale z drugiej strony wychładzamy organizm i tracimy mnóstwo kalorii na to, aby to ogrzać. Choć z drugiej strony, jeśli mają dostęp do jedzenia, to możliwe, że nie jest to taki duży problem. Okej, tutaj i tak już za dużo nie pokażę, bo cały czas hukam sobie w aparat, dzięki czemu widzicie, możecie zauważyć mój oddech i to moje sapanie. Ale jak jest taka pogoda, to niestety, ale sapię jeszcze bardziej i chucham jeszcze bardziej. Dobra, cześć na razie, bo muszę to ogarnąć, a potrzebuję obydwie ręce. Miłego wieczoru!